Środę nad Polską przesuwać będzie front atmosferyczny. Jego chmury i opady będą widoczne w pierwszej części dnia w województwach zachodnich, a później ta strefa wilgoci przesunie się nad Polskę centralną. Nie powinno padać jedynie na terenach Zamojszczyzny i Podkarpacia. W drugiej części dnia pogoda poprawi się na zachodzie kraju. Opady do pięciu litrów wody na metr kwadratowy. Wzdłuż naszego wybrzeża i na zachodzie Polski. Temperatura maksymalna osiemnaście dziewiętnaście stopni, dwadzieścia od Wrocławia przez Poznań po Olsztyn, po Suwałki i po Łódź, a środa najcieplejsza na Lubelszczyźnie i na Podkarpaciu. Temperatura w Lublinie i w Rzeszowie dwadzieścia dwa stopnie. Ciśnienie bez większych zmian. W czwartek ponownie przelotne opady w całym kraju od dziewiętnastu do dwudziestu czterech stopni. W piątek deszcz przelotny już tylko na wschodzie Polski. Temperatura do dwudziestu czterech stopni. Gorąco zrobi się w sobotę, temperatura od dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni, sobota bez opadów, a w niedzielę front atmosferyczny z przelotnym deszczem i z burzami. Temperatura od dwudziestu trzech do trzydziestu dwóch stopni.